Dzień dobry. Niedawno przygotowałam dla Was film instruktażowy, bardzo szczegółowy. Wszystko o bezie, o bezie francuskiej, jak ją przygotować prawidłowo, aby była biała, aby nie była popękana, żeby nie wyglądała tak, jakby przed chwilą usiadł na niej słoń i żeby wszystkie Wasze bezy były naprawdę idealnie wysuszone. Na dole w opisie pod filmem macie link do tego filmu. A dziś, bazując na tej wiedzy, pokażę Wam, jak przygotować chyba najbardziej popularny deser z bezą właśnie w roli głównej, czyli beza pavlova. I tu taka mała ciekawostka. Jako że mamy do czynienia z nazwą pospolitą, przy nazwie tego deseru pavlova piszemy przez małe p. To tyle z ciekawostek, a teraz zapraszam Was na film. A co będzie potrzebne? Oprócz tych składników, które widzicie i o których za chwilę, będzie potrzebna wiedza. Ja filmy zawsze prowadzę dla Was tak, abyście nie musieli e, mieć doświadczenia i żeby Wam się wszystko udało. I dzisiejszy film też tak poprowadzę, ale myślę, że zrodzi się wiele pytań przy okazji robienia szczególnie właśnie bezy. Dlaczego tak, po co e, i z czym się to wiąże. Jeśli chcecie poznać odpowiedzi na te wszystkie Wasze pytania, odsyłam Was do filmu. Tutaj jest karta. Jeśli klikniecie na nią, to od razu Was przekieruję do tego filmu. Dodatkowo na dole w opisie pod filmem jest link również do tego filmu, tego samego, a na samym końcu będą ekrany końcowe, takie cztery, i w jednym z nich będziecie widzieli właśnie bezę i tam sobie też klikniecie i wszystko możecie sobie posłuchać na temat bezy, jak, co, z czym i dlaczego. A to wszystko po to, żebyście nie mieli brzydkiej, popękanej, żółtej bezy, która wygląda nieapetycznie, bo pamiętajcie, że jemy również oczami. Ta beza ma być piękna, krucha. Te popękania mogą się zdarzyć, bo to jest suszona, suszony deser, ale nie w takich ilościach, jak bardzo często prezentują różni ważni kucharze i youtuberzy. To tyle ze złośliwości. To teraz zobaczcie, co będzie potrzebne. Będą potrzebne tylko białka, ale zwrócę Wam uwagę, że białko z tego jajka będzie dużo mniejsze niż białko z takiego dużego jajka. I naprawdę najlepiej, jeśli chcecie przygotować bezę, zważyć białka, bo w zależności od wagi białek tyle odpowiednio powinno się dodać cukru. I to koniecznie cukru drobnego.
Ja dzisiaj przygotuję bezę z trzech białek, które będą ważyły około sto dwadzieścia do stu dziesięciu gramów. Nie wiem dokładnie ile, dlatego że dopiero je zważę i w zależności od tego, czy rozbiję małe czy duże jajko, taką będę miała wagę białek. Białka powinny być w temperaturze pokojowej. Dlaczego? Znowu odsyłam Was do tego szczegółowego filmu. A cukru powinno być półtora razy tyle niż waga białek. Czyli zobaczycie w opisie pod filmem i w trakcie, jak będę ważyć białka, to też będziecie od razu mieli napis, ile dodam cukru. Co z dodatków do bezy? Do tej bezy warto dodać sok z cytryny, około pięć procent wagi białek. I jeśli chodzi o mąkę ziemniaczaną, tu możecie się pokusić na jej dodanie, szczególnie jeśli zamierzacie tę bezę z kremem przechowywać zdecydowanie dłużej, żeby nie nasiąkła mocno tym kremem, warto dodać mąkę ziemniaczaną od pięciu do dziesięciu procent wagi białek, z tym, że musicie się liczyć z tym, że beza, która jest suszona z dodatkiem mąki ziemniaczanej, z większym prawdopodobieństwem Wam popęka, ale nie będą to takie straszne pękania jak u tych innych słynnych, a może i niesłynnych gwiazd kucharskich. Co jeszcze będzie potrzebne? Pół litra śmietany, której tutaj nie ma, dlatego że ona się jeszcze chłodzi. Śmietanki trzydziestoprocentowej, oczywiście słodkiej. I do jej zastabilizowania, jeśli chcecie, żeby ten krem chociaż trochę postał i nie nasiąkła beza wodą, warto użyć albo śmietanfiksu, albo śmietaneksu, obojętnie. Dwa do maksymalnie trzech opakowań. Tutaj nawet możecie trzy dodać, dlatego żeby bardziej zastabilizować ten krem. Oczywiście do takiego kremu możecie też dodać cukier. Tutaj Wam polecam, żeby to był cukier puder i wtedy warto go z tym śmietaneksem czy śmietanfiksem wymieszać przy dodawaniu. Ja jednak nie dodaję cukru, dlatego że ona jest tak słodka, że to z przyjemnością je się tę śmietanę bez cukru. Tutaj jeszcze tylko kilka słów o kremie. Dzisiaj ja Wam proponuję po prostu z bitą śmietaną, bo jest to bardzo lekki krem, ale jeśli byście chcieli zrobić krem śmietanowy, czyli bita śmietana razem z mascarpone, na dole w opisie pod filmem link. Gdybyście chcieli z kremem truskawkowym, pistacjowym, czekoladowym, czy jakimkolwiek jeszcze, na dole pod filmem znowu znajdziecie przepisy na dobre, piękne, kolorowe, naturalne kremy. No i owoce, które są piękne, kolorowe, apetycznie kuszące. W Waszej decyzji pozostawiam wybór i ilość owoców, które się znajdą w tym deserze.
A co jeszcze będzie potrzebne? Ponieważ przygotowanie dobrej bezy to jest około piętnaście minut ubijania. Możecie ubić ją oczywiście takim ręcznym robotem elektrycznym albo tym bardziej zaawansowanym. Jeśli tylko taki macie, to polecam, dlatego że piętnaście minut to jest całkiem sporo i ręce bolą. Dodatkowo taki robot też się przyda przy ubijaniu śmietany. Waga do, do zważenia białek. Szpatułki, po pierwsze do formowania bezy, po drugie jednak do poprawienia jej konsystencji, bo pomimo że robot czy taki, czy taki są naprawdę świetne w pracy, to zawsze trzeba jednak poprawić te wszystkie składniki, ich wymieszanie taką szpatułką. Co jeszcze będzie potrzebne? Papier do pieczenia i koniecznie, moi drodzy, kratka, bo bezę najlepiej się suszy na kratce, nie na blasze. A żeby ten papier zamocować dobrze do takiej blachy, polecam Wam skorzystanie ze zwykłych spinaczy biurowych, z tym, że polecam z takich, korzystanie z takich srebrnych, a nie takich kolorowych, bo tam jednak będzie temperatura w tym piekarniku. E, mogą być większe, mniejsze, ewentualnie takie zwykłe wsówki do włosów, które też się świetnie sprawdzają, też świetnie trzymają ten papier, ale oczywiście znowu nie jakieś lakierowane, kolorowe albo z jakąś gumą na wierzchu. I na przykład talerzyk, od którego będziecie mogli sobie odrysować albo zobaczcie, jak ja to robię, utrzymać po prostu kształt, ten okrągły kształt bezy, która no, powinna być jednak okrągła. I tu, bo pewnie będziecie chcieli wiedzieć, jakiej średnicy będzie ta moja beza, to od razu Wam powiem, będzie miała około siedemnaście osiemnaście centymetrów, bo będę korzystać tutaj z tego rantu. Oczywiście możecie zrobić większą bezę, możecie zrobić w innym kształcie, bo z tych składników ona będzie miała taki bardzo charakterystyczny kształt wulkanu, ale możecie zrobić płaską i wtedy e, powiedzmy, że nie będę korzystała, nie korzystałabym z takiej małej średnicy, tylko po prostu z tej większej średnicy talerza. No i co? I to wszystko. Zabieram się do pracy. Oddzielam żółtka od białek. To duże jajko ma bardzo duże białko, które waży ponad czterdzieści gramów i dlatego warto ważyć, bo kolejne białka ważą już mniej i w sumie wszystkie trzy białka ważą sto trzynaście gramów. I ta wiedza mi jest potrzebna do tego, aby odpowiednio dobrać ilość cukru. Cukru powinno być półtora razy tyle, ile ważą białka, zatem sto trzynaście razy półtora to jest sto sześćdziesiąt dziewięć i pół. Zatem odważam cukier sto siedemdziesiąt gramów. Jak będzie sto siedemdziesiąt cztery, pięć, sześć, też się nic nie stanie, ale jak chcecie, to możecie odjąć na równo sto siedemdziesiąt gramów.
Z cytryny wyciskam sok. Nie musicie wyciskać całej cytryny, bo tego soku nie potrzeba dużo. Około pięć procent wagi białek, czyli około pięć gramów. To jest około jedna łyżeczka. I jeszcze możecie dodać kilka kropelek. I ten sok przelewam już bezpośrednio do miski, w której za chwilę będę ubijać białka. Do miski przelewam białka, ale uwaga, nie wszystkie. Przelewam około połowę, czyli mając sto trzynaście gramów, jeśli przeleję między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt gramów, to będzie dobrze. To ważne, żebyście nie przelali więcej niż połowę białek, ale za to wsypuję cały cukier. I teraz włączam mikser na najniższych obrotach i przez minutę wszystko dokładnie ze sobą miksuję. Po minucie zwiększam obroty na maksymalne i miksuję znowu wszystko razem ze sobą przez kolejne dwie minuty. A jeśli jesteście ciekawi, dlaczego akurat w taki sposób przygotowuję pianę z białek, to ponawiam swoje zaproszenie do obejrzenia filmu, w którym wszystko o bezie. Po trzech minutach takiego wstępnego procesu, który ja nazywam lukrowaniem, dodaję resztę białek i znowu włączam miksowanie na dwanaście minut na najwyższych obrotach. A w tym czasie, kiedy robot pracuje na mój sukces, mogę przygotować, no nie blachę, bo kratkę. Bezę najlepiej się suszy na kratce, nie na blasze. Odmierzam odpowiednią ilość papieru, zaginam i papier przymocowuję do tej kratki właśnie za pomocą spinaczy biurowych, tudzież spinek, co macie, co znajdziecie. Natomiast ten papier naprawdę trzeba przymocować, bo inaczej nie uformujecie sobie bezy, bo ten papier się będzie odrywał. No chyba że znajdziecie kogoś, kto Wam będzie w sumie na cztery ręce trzymał dookoła ten papier. Gotowe. Po około sześciu minutach z tych dwunastu przerywam ubijanie i szpatułką wszystkie składniki mieszam. Chodzi o to, żebyście zebrali ewentualne kryształki cukru, które gdzieś nie zdołał zebrać mikser i wymieszali je z pozostałą pianą po to, żeby potem piana była idealnie gładka i żeby nie było tych grudek cukru. Za chwilę minie piętnaście minut ubijania się piany z białek z cukrem i z sokiem z cytryny, zatem już mogę włączyć piekarnik. Najlepiej, jeśli macie piekarnik z termoobiegiem, abyście włączyli termoobieg na dziewięćdziesiąt pięć stopni. Jeśli nie macie możliwości ustawienia dziewięćdziesięciu pięciu stopni, tylko co dziesięć, na przykład dziewięćdziesiąt albo sto, to lepiej ustawcie dziewięćdziesiąt. Jeśli natomiast w waszym piekarniku nie ma funkcji termoobiegu, bo bezę powinno się suszyć, nie piec, To ustawcie w takim razie górną i dolną grzałkę i około sto pięć do stu dziesięciu stopni. Z tym, że no wtedy nie będzie już tak idealny ten efekt, ale ta beza i tak będzie o wiele lepsza niż wiele innych bez pieczonych w zbyt wysokiej temperaturze i to jeszcze bez termoobiegu. Cały proces ubijania piany z białek trwa piętnaście minut. I jeśli zastosowaliście się do wszystkich moich wskazówek, zaczynając od tego, że białka są w temperaturze pokojowej, a cukier był o rafinadzie drobnej, to po tych piętnastu minutach na pewno cukier idealnie rozpuścił się w białkach, a piana jest właśnie taka sztywna, lśniąca. I ta piana z białek właściwie gotowa już jest do wykładania na papier do pieczenia. Ale gdybyście chcieli zwiększyć odporność waszej bezy na nasiąkanie wilgocią, bo przecież kremy są wilgotne i ta beza miałaby stać z tym kremem dłużej, to warto dodać mąkę ziemniaczaną. Ile? Od pięciu do dziesięciu procent wagi białek, czyli w tym moim przypadku byłoby to między sześć a jedenaście gramów mąki ziemniaczaną, ziemniaczanej na te białka, które się tutaj znajdują. I tę mąkę dodaje się na końcu. Po prostu dosypujecie, mieszacie na najwolniejszych obrotach i znowu poprawiacie tą szpatułką, sprawdzając, czy wszystko się równomiernie rozprowadziło. To co? Mówiłam Wam, że teraz mały sposób na równą bezę. Oczywiście możecie sobie narysować kółeczko, ale skoro pieczecie na kratce, to jak podłożycie pod spód na przykład taki talerz, to ja tutaj już widzę od razu okrąg i wiem, jakich granic mam się trzymać. I jeśli ta beza miałaby być taka bardziej jak wulkan, taka wyższa, to z tej ilości białek warto zrobić taką mniejszą. Natomiast jeśli byście chcieli upiec tylko blat, taki o wysokości około dwóch do trzech centymetrów, to wtedy warto y, zrobić taki większy. Czy on będzie miał dwadzieścia dwa, czy dwadzieścia trzy, czy dwadzieścia pięć centymetrów, to nie wpływa w żaden sposób na jakość bezy. Ona będzie za każdym razem taka sama. A ponieważ u mnie będzie wysoka, to będzie też mniejsza średnica. To wykładam. Pianę przekładam na papier do pieczenia, a pod spodem jest talerz i teraz do tego talerza rozprowadzam w miarę równo pianę na papierze. No i teraz pora na zabawę w formowanie.
Na środku formuję wgłębienie i teraz wyciągam brzegi, tak żeby były w miarę równe. I możecie się pobawić, możecie uformować naprawdę piękne dzieło. Tutaj Wam polecam skorzystanie z silikonowej szpatułki. Jeśli macie taką mniejszą, to też Wam bardzo polecam, bo nią się dobrze pracuje. Jeśli nie, to małą łyżeczką do herbaty bądź dużą, to zależy od Waszego doświadczenia czy preferencji, też możecie uformować taki mniej więcej kształt. Tu warto też sobie popracować nad tym kształtem, żebyście mieli dokładnie taki, jaki chcecie. On może być bardziej szpiczasty, bądź może być bardziej taki na boki rozłożone. To już zależy od Was. No i gotowe. Tu na środku jeszcze możecie powyciągać sobie takie e, płomienie, bo to tak przecież też wygląda. I jeśli tylko piekarnik jest rozgrzany, to można przykładać do piekarnika. A wkładam na środkową półkę. A teraz pora na suszenie bezy. W zależności od tego, jak długo będziecie ją suszyć, taki efekt osiągniecie. Bo dla jednych beza idealna to taka, która na zewnątrz ma chrupiącą skorupkę, a w środku delikatną, miękką piankę, taką lekko ciągnącą. I żeby taki efekt uzyskać, musicie suszyć bezę w piekarniku między półtorej godziny a dwie. To też musicie przepracować to z własnym piekarnikiem, bo tak naprawdę każdy piekarnik pracuje inaczej. Gdybyście jednak chcieli mieć bezę całkowicie wysuszoną, czyli w środku nie będzie tej miękkiej pianki, na zewnątrz oczywiście będzie twarda skorupka i ta beza będzie całkowicie chrupiąca, to wtedy suszycie przez trzy godziny. I ja tutaj mam już wcześniej wysuszoną bezę, żeby nie czekać teraz przez trzy godziny. Tak ona wygląda. I teraz specjalnie przełożę ją na białą paterę, żebyście mogli zobaczyć, że beza może być biała, nie musi być zażółcona, jeśli jest suszona w odpowiedniej temperaturze. To teraz mogę przygotować bitą śmietanę. Pamiętajcie, żeby była mocno schłodzona. I warto taką śmietanę do ostatniej chwili trzymać w lodówce. Śmietanę przelewam do pojemnika i ubijam. Na początku na małych obrotach, potem zwiększam obroty. Śmietanę ubijam tylko do momentu, aż zacznie gęstnieć. Nie ubijajcie zbyt długo, jeśli nie macie doświadczenia, bo zrobicie masło.
I do takiej nie do końca na sztywno ubitej śmietany, to ważne, dodaję śmietanfix bądź śmietanex. Jeśli chcecie posłodzić, to wymieszajcie śmietanfix czy śmietanex najpierw z cukrem pudrem i dodajcie go do śmietany, wymieszajcie i ona już się robi sztywna i trwała. Teraz wystarczy już tylko śmietanę wyłożyć na bezę, ułożyć owoce dowolne, kolorowe, pachnące, świeże i gotowe. Jak Wam się podoba taka beza? Jej przygotowanie wcale nie jest trudne, znacie już wszystkie triki i mam nadzieję, że powiecie już teraz spokojnie, że beza to jest jeden z najłatwiejszych deserów, jaki możecie przygotować i wyjątkowo smaczny. Życzę Wam jak zawsze smacznego i do zobaczenia. Moi drodzy, niestety nie pokroiłam dla Was bezy, bo zapomniałam. Tak się rzuciliśmy na nią, że ją zjedliśmy, pokroiliśmy. Tak wygląda to, co zostało. Beza się prezentuje nawet pięknie po pokrojeniu, a jak Wam się rozpadnie w czasie krojenia, to znaczy, że ją dobrze wysuszyliście. Jeszcze raz smacznego i do zobaczenia. Jemy jeszcze? Co na pół? <laughs> No trudno.